No hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony AsCyś, a to jest kolejny materiał z gry Marvel Avengers i w tym odcinku idziemy dalej z fabułą i zobaczymy, jak to będzie. Ale na początku sobie zobaczmy, czy mamy coś lepszego. 25, o, lepsze, dobra. A tu mamy coś lepszego mamy? No, nie mamy, szkoda. Tu mamy takie coś, a to? Nie, nie tu, nie tu, nie tu, dobra. Umiejętności zobaczmy. Nie mamy, okej, dobra. No to pogadajmy sobie.
Przed tobą arcytrudne zadanie, Tony.
Obym nie dostał jakiegoś napadu lękowego. Jestem prawie pewien, że wszystko jest perfekcyjnie przygotowane.
Prawie pewien?
Wybacz, źle to zabrzmiało. Chciałem powiedzieć, że wszystko będzie dobrze. Dzięki, że się martwisz na.
Aha, okej. A ty? No to co tam muszę zrobić? Aha, iść, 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 człowiek rakieta.
Powodzenia.
Dobra, chodźmy.
Dzięki na. Każda przeprowadzona próba skończyła się źle. Ale nowy, zminiaturyzowany akcelerator to moja kolejna szansa.
Tu do góry. To mnie gdzieś jakby... A, tu prowadzi, okej. Zobaczmy sobie. W. Okej. Ulala. Pięknie.
Wygląda ekstra.
Bo jest ekstra. Projekt widzi mi się za 1,4 miliarda dolarów. Może spłonąć przy starcie, ale będzie przy tym cholernie dobrze wyglądać.
Wszystkie systemy sprawne, ale ostrzegam, na trasie waszego lotu znajduje się ogromna burza.
Czyli z deszczu pod rynnę. Cóż, i tak nie możemy dłużej czekać.
Tony, wgrałam trochę muzy, żeby cię nakręcić.
O nie.
Spoko, spoko, nie mojej. Poradzisz sobie.
Dzięki.
Oby.
No dobra. 3, 2, 1.
Dobra, wow.
Tony, wlatujesz wprost w układ burzowy.
Widzę go, dzieciaku, ale nie ma już odwrotu!
W dół.
Dajcie spokój!
Ale gdzie mam lecieć?
W dół.
Ciężko.
W lewo.
Wow, wow, wow.
Do diabła! Ta burza chyba usmażyła mi systemy. Kamala! Jarvis! Jesteście tam? Do diabła, ludzie! System zaczyna mi się zbierać! Jarvis!
Ciężko.
Kamala! Jarvis, ja się palę! Odrzuć dopalacz! Muszę to zrobić ręcznie!
Dobra.
Uuu, mało brakowało!
Fuh. Nie wiedziałem, że mi się uda. Trzymaj się. Dobra. Dawaj, dawaj. Musimy dać radę. Udało się. Wow.
Idealne lądowanie. Do diabła. Do diabła. W repulsorach nie zostało zbyt wiele mocy. Mam nadzieję, że nie będzie się tu roiło od strażników.
Oby. Oby, oby. Chodźmy, chodźmy.
Okej, zobaczmy, co tu mamy. Momencik. To nie ma sensu. Formuła regeneracyjna? To by wyjaśniało wielką głowę Tarletona. To jej źródło. Pewnie jakiś biedny Inhuman. Dobra, znajdźmy te drzwi.
Oh my god.
Luzik. Ocalić Inhumana, koniec z formułą regeneracyjną, koniec z adaptoidami. Wszyscy przybijamy sobie piątki.
A to na pewno, na pewno.
A, tu mamy to, dobra, dawaj. Otwieraj.
Puk, puk, jest ktoś w domu? Pokryte kosmicznym pyłem. Chyba nieczęsto ktoś tu zagląda.
No chyba nie. Tu coś mamy. No, dawaj. Dobra. Gdzie mam iść? Dobra, tu mamy coś ten. Weźmy sobie. Gdzie? Czekaj, gdzie mam iść? Tam. I do góry.
Cóż, jedyna droga prowadzi w górę.
Okej. Dobra, dawaj.
Wykryto nieautoryzowaną formę życia.
A, hej, <laughs> chodzi o mnie. Jeśli to nie obudziło robostrażników, to już chyba nigdy nie wstaną.
O, coś tu mamy. Zobaczmy. No i tyle z tego, tak, tak. Do góry. Chyba na dół. Okidoki, dawaj, dawaj. Dobra.
Przebicie się przez śluzę nie obudziło robotów strażniczych. Może mają pilnować, żeby nikt się nie wydostał.
A może. Tu coś mamy, zobaczmy. Zobaczmy, coś nowego tutaj jest. O. Jednak jest, okej. A co to jest? Regeneracja, okej. Może być. Umiejętności nie mamy, dobra, spoko loko.
Tam jest.
I tutaj pięknie, dobra.
Bingo!
Oho.
O nie. To wcale nie brzmi złowieszczo.
Co ty nie powiesz? Kto to?
O mój Boże.
Kapitan. O!
Proszę, żyj, stary. Steve. Steve? Jasna cholera, ty żyjesz.
Tony, czekaj.
Co to w ogóle jest?
Gdzie jestem?
Nie. Nie. No. Trzymam cię.
Tony? Przytulasz mnie?
Co? Nie. Nie chcę, żebyś upadł.
To dlaczego nie puszczasz?
No bo ja... Myśleliśmy. To znaczy ja myślałem, że... Dobrze, że cię znalazłem.
No.
Pogubiłem się.
Tak, chodźmy. Muszę cię stąd wydostać. Dawaj.
Zaraz, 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 chwila, chwila. A Tarleton? On przeżył?
Tarleton? A kogo to obchodzi?
Wybuch był za blisko.
Przetrwał. Najwyraźniej dzięki tobie. Monika też, jeśli wierzyć dziennikarzom.
To nie ma sensu.
No dobra, mam cię.
Ewakuacja. Wszyscy ci ludzie...
Tak, porozmawiamy o tym. Dasz radę iść?
Tak, jest w porządku. W porządku. Do roboty.
I to jest kapitan, jakiego pamiętam. Idziemy.
No to teraz Kapitan Ameryka.
W porządku. Jaki mamy plan?
Okej. <laughs>
Cóż, my znaleźć kapsułę ratunkową i uciec?
Wymyślasz na poczekaniu, tak?
Oki, oki.
Tak. Ja, prawdę mówiąc, nie sądziłem, że zajdę tak daleko.
Tak. Tony, gdzie są wszyscy? Gdzie my jesteśmy?
Skok z przewrotem. Naciśnij spację w powietrzu, aby wykonać skok z przewrotem. Zwiększyć dystans. Okej.
O, w kosmosie.
Boże, ty nie żartowałeś.
Naciśnij i przytrzymaj. Okej.
Nie. Na pewno dasz radę, kapitanie?
W porządku. Tylko wyszedłem z wprawy.
Wow, tego się nie zapomina, co?
Dobra. No niby nie.
I teraz w dół.
<laughs>
Gotowy do skoku?
Dobra.
Oni. Co się dzieje?
To długa historia.
Kurczę. A, nie lubię takiego czegoś. Ajajaj. Aha, dobra, dobra, już kumam, okej. <laughs> Okej, już kumam, chyba. Okej, o właśnie, o to chodzi.
Jak długo ja...
Marne 5 lat, jak na twoje standardy, to zaledwie drzemka.
Czyli ludzie już wolą mnie z lodem.
Proszę, już sypiesz żartami. Czerstwymi, ale to dla ciebie normalne.
No nie. I znów to samo. Aha. Dobra. Tędyk.
Kapitanie Rogers, proszę nas jeszcze nie opuszczać.
A to co?
Monika, dawno się nie widzieliśmy. Twój kolega Tarleton raczej nie był zachwycony faktem, że używasz krwi superbohaterów do zastąpienia superbohaterów.
Dał mi wolną rękę. A teraz przestań robić to, co robisz.
Momencik. Georgie nic o tym nie wie.
I nie dowie się.
Włączono sekwencję autodestrukcji.
A o, chyba ją wkurzyliśmy.
Tony!
Pracuję nad tym!
W porządku, udało się. Ruchy! Co do diabła?
A, i...
Szybko!
Oh shit, shit, shit!
Próbuję! Jak na umarlaka jesteś strasznie natarczywy. Będę chyba musiał użyć brutalnej siły.
Dlaczego tego nie zacząłem?
Kurde no. No jak go...
Dawaj! Okej.
Do diabła, zacięło się. Pomóż mi! Łap z drugiej strony.
Dawaj. Dawaj.
Prawie się udało.
Okej.
Tony! Mamy towarzystwo! Nie ma czasu na walkę.
Co ty? No właśnie.
Uwaga! A, to diaska! Uważaj na szkło, kapitanie, nie utrzyma cię!
Kurczę. O tym szkle mówiłeś. Okej. I błędy się zdarzają, moi drodzy, niestety.
Uważaj na szkło, kapitanie, nie utrzyma cię!
Dobra.
Już prawie, kapitanie.
Kurczę, no. Niedobrze. <laughs> Ale jest dobrze.
Już prawie, kapitanie.
Czekaj tu. Kurczę, no nie. Ech, błędy, błędy, błędy się zdarzają.
Już prawie, kapitanie.
Tararan, tu, tu, tu. I teraz tak, tu. No, jak to możliwe? Niemożliwe, no. Okej.
Już prawie, kapitanie.
No. Coś nie halo jest.
Już prawie, kapitanie.
No ale... Ech. Dobra, to kilku razy sztuka. Czekajcie.
Już prawie, kapitanie.
No ale jak? Mamy, nie da się tak ten. Chyba że mam jeszcze jeden pomysł, ale nie wiem, czy się uda.
Już prawie, kapitanie.
Tak, żeby do końca. No nie tak. Ajajaj.
Już prawie, kapitanie.
No ale... Oh my god! Oj, oj, oj.
Już prawie, kapitanie.
Nie, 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 no.
Już prawie, kapitanie.
Dawaj, jeszcze raz.
Są tuż za mną.
No ale jak, no nie da się, no, nie da się, no. Dobra, chwila. Dobra, udało się.
Szybko!
O dziwo jakoś się udało, dobra.
Daj trochę czasu!
Ło, tarcza mówisz? Nice. Wow. Udało się po tym, jak zatrzymam nagranie, nice.
Straciłem silniki! Tony! Dawaj, tak, tak, damy radę, cholera!
Okej.
Dalej. Do diabła. Do diabła, nie, nie, nie! A wiesz? Dobrze, że nie zginiemy w ognistej kuli śmierci.
A źle, ponieważ?
Ponieważ niestety najpierw się udusimy.
Przynajmniej mamy dobry widok.
Zgadza się. Cholera. Było blisko.
No.
Cóż, skoro i tak zginiemy, to może... Nie wiem, o czymś mi powiesz?
Te żarciki. W ogóle ich nie kumam.
Przejrzałem twój pamiętnik. Dlaczego rozwaliłeś reaktor? Mnóstwo ludzi zginęło.
Coś tam było ukryte. Głęboko pod zatoką. Połączone z reaktorem z każdą minutą się wynurzało.
Trzęsienia ziemi.
Musiałem działać. Cały uskok San Andreas miał wybuchnąć. Ocean pochłonąłby miasto, zginęłyby miliony.
Nigdy w ciebie nie zwątpiłem. Ale musiałem to usłyszeć.
A to co do diabła?
Kogóż to ja widzę? Czy ja zawsze muszę was ratować?
Takie życie Boga grzmotów i piorunów.
Siema, Thor.
Witam ponownie, kapitanie.
Jesteśmy uratowani. <laughs> Okej.
To twoja formuła regeneracyjna?
George?
Jak długo byłem twoim szczurem laboratoryjnym?
Wiedziałam, że tak zareagujesz. Wolałbyś umrzeć, niż prosić ich o pomoc.
Ufałem ci.
Dzięki mnie żyjesz. Możesz kontrolować maszyny mocą umysłu. Pomyśl tylko o wszystkich...
Zainfekowałaś mnie jego krwią. Mogłem przez to zginąć.
Ale żyjesz. Pomyśl o swoich marzeniach, George.
Jak mogłaś uczynić mnie jednym z nich?
Dałam ci siłę, George.
Odebrałaś mi nadzieję. A teraz dostaniesz tę samą szansę, jaką sam miałem.
Co ty zrobiłeś?
Oczyszczę ziemię z supermocy. Choćbym sam miał zginąć.
Witaj, stara przyjaciółko.
Steve.
Nat. Dobrze cię widzieć.
Gdybym wiedziała, że żyjesz, że cię mają.
To nie twoja wina. Tarleton nie wiedział, że Monika mnie ma.
Co?
Dzień A. Napad. Monika wynajęła Taskmastera, żeby ukradł Terrigen.
Aktywowali protokoły bezpieczeństwa. Włączyli autopilota Chimery. Ale to coś w zatoce. Nie przewidzieli tego.
Sygnatura cieplna. To pewnie to wywołało trzęsienie ziemi. Co to było?
Nie wiem. Nat. Ciągle myślę, gdyby mnie... Ci wszyscy ludzie...
Nie. To nie twoja wina. Ten statek nie powinien był wystartować. Zrobiłabym to samo.
Ty żyjesz. Wiedziałam. Sorka. Chodźcie, musicie to zobaczyć.
Oho, ciekawe co takiego.
Witamy z powrotem, kapitanie. Wiem, że mówię w imieniu wszystkich. Dobrze pana znowu widzieć.
Dzięki, Jarvis. Też się cieszę.
Odkąd Chimera nieomal rozbiła się na Manhattanie, sytuacja się pogorszyła. Obawiam się, że AIM wykorzysta tę sytuację, by dalej nękać wszystkich Inhumans.
Nie pozwolimy na to. Świat potrzebuje Avengersów bardziej niż kiedykolwiek.
Przygotowujemy się do ostatecznego starcia z AIM. Zakończyłem analizę planów pana Starka co do wyposażenia Avengersów na to starcie i będziemy potrzebować specjalnych materiałów do jego wykonania.
Dzięki, Jarvis. Pora wrócić do formy bojowej. Zobaczmy, czego nam trzeba.
Doskonale, sir. W ramach tych działań moglibyśmy pomóc naszym sojusznikom. Komandor Hill i dr Pym donoszą, że mają poważne problemy z koordynacją naszych wysiłków, ponieważ AIM sprawuje kontrolę nad większością sieci komunikacyjnych na świecie.
Jak możemy pomóc?
Poprosili o zniszczenie głównego centrum łączności AIM, by umożliwić zjednoczenie wszystkich sił oporu.
A więc zróbmy to, przyjacielu.
Następna bohaterska wyprawa. Okej.
A skoro już mowa o mediach, od jakiegoś czasu krążą wieści, że Thor Odinson współpracuje z byłymi naukowcami AIM w odległym zakątku Skandynawii. Być może to tylko element kampanii propagandowej AIM przeciwko Avengersom, ale warto to sprawdzić.
Słusznie. Ściągnijmy tu Thora jak najszybciej.
Dobra, okej. Spoko. Zawsze coś. No, ale to już będzie w kolejnym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Widzimy się już wkrótce, także hej, cześć!